Siema wszystkim, witamy się z wami ponownie.
Siema, tu Schweppes, Pato Minecraft. I lecimy dalej.
No ja lecę, ja już tutaj wróciłem, widzicie, tam jest balkonik.
Ładny balkonik, a tu ja, a nie, nie widać mnie, płynę.
Nie, nie widać mnie. Powiem wam, że muszę odbić swój ekwipunek.
On... A miałeś mi jedzonko dać.
No to najpierw muszę odbić ekwipunek, już sobie zdążyłem zrobić wiaderko.
O. A co, zsiusiałeś się?
No, można tak powiedzieć.
Okej. Szczegółów nie chcemy znać.
Znaczy nie no, ciopąg jechał i tak samo wyszło.
Aha. A to samo tak wyszło. Nie chciałem go zabić, samo tak wyszło. Uciąłem trochę trzciny, wiesz, bo i rozsadziłem na nowe na jedno.
O, to dobrze, to dobrze, to się cieszę.
Po co tu dwa te wieczne?
Powiem ci, że mamy piękny kanion, niedaleko.
Wiem właśnie, ja zauważyłem, że tam był kanion. I jest cave system pod nami. O kurde!
No, kilka.
O, wiesz co zrobię zaraz?
No.
Ty. TNT.
Nie, ten ci nie robi.
Zrobię, będziemy zrzucać z góry. Pokaz zrobimy tylu rzeczy.
Okej, w sumie no, widzowie z chęcią to obejrzą, plus jak tak myślę.
No nie wiem. Możemy wysadzić nasz domek dla zabawy, a później wczytać normalny świat. Nie, ale mam pomysł, pod koniec serii można coś takiego zrobić.
No. Jebut?
Tak. Ale zachowując świat.
Nie, no co ty, po prostu zrobimy jebut.
Nie, bo w drugiej serii można wokół tego miasto pierdzielnąć.
Okej, no to zrobimy jebut.
Nie zrobimy jebut, tylko... A, poszczujemy to wrzodem i tyle.
<laughs> Zgwałć. Dobra.
Masz jakąś koźlarz babkę?
Nie, nie mam żadnej koźlarz babki.
Biorę połowę schabu. Schabie. <laughs> Kurde, dawno tego tekstu nie słyszałem. Na kogoś schab. Tu schabie. <clears throat> Nie no. Wiesz co, ja przetopię w tą glinę. Tom, to, tom, tom, tom.
Herzlich willkommen ist gesagt. Dobra, wróciłem.
Ja.
Bardzo piękny balkon, bardzo piękny balkon. Tylko że go oświetlić trzeba, chłopaku.
Ale ryj. O matko. A, nie!
O!
A! Psz. To za szkarada. Wezwać Wiedźmina. <laughs> Dobra, wchodzę.
Wiesz co, po prawej u góry będę dawał drewno całe moje, które mam.
Lajtowo, ten balkon trzeba od dołu trochę odtentegować z kamienia, żeby był taki fajny, równy.
O, widzę, że diamenciki dałeś, zaraz je... Zrobię z nimi to co zawsze, czyli je...
Palę.
Przeniebierzę.
Co?
Nic, nic.
Nie rób z nich miecza.
<laughs>
Zostawimy to na chwilę. A ja mam krzemień. O, i żelazo, zapalniczkę zrobię, spalę wszystko.
Pizdot.
A jeszcze tutaj mam mięsko takie do oddania. Okej, i jeszcze wezmę sobie tylko dirta. Idę zobaczyć, jak tam wygląda moja hodowla.
Słabo. Strasznie długo rośnie ta trzcina.
Wiesz co, nie, bo ja dosadziłem nową teraz. I już muszę poszerzać.
O, miło. <clears throat>
Także not so bad.
To dobrze.
Hihi, ciopong!
Ciop.
Ciuf, ciuf! Hu, chuj!
<laughs> Pizzowa faza.
Chodźcie do świata wyobraźni! Uchuj!
Kurwa.
Przecieka.
Co ci przecieka?
Dach.
A, złe podpaski kupiłeś. Nie. Wiesz co ja zrobię pod tym balkonkiem? Balkonem, balkonikiem. Whatever.
Świat pizzy zrób.
Tutaj. Co?
Świat pizzy zrób.
Nie. Wybuduję ci mamę. A potem zjem ją z mamą, z mlekiem.
Z mamą z mlekiem.
Chwila. Wiesz co ja zrobię pod tym balkonem jeszcze jeden, taki trochę mniejszy. Ten będzie z białego drewna. Koźlarz babka.
A chyba nawet nie mamy białego drewna.
Ja mam brzozę.
Aha, to dobrze. A tak.
No. Byłeś nazrywać to. Poza tym spotkałeś koźlarz babkę.
Koźlarz babka.
<laughs> Nie wiem czemu, ale mnie to rozwala.
Koźlarz babka? Ja!
Chyba im wuszta postawię. Za ten tekst.
Za tekst! Wymyśliliście zajebisty tekst. Macie teraz wurszta w nagrodę.
Albo browca, zobaczymy.
Nie, browar za drogi, nie dawaj im browara. Zbytnio podrożały.
A. Sam wypiję.
JBC ten wiek na kanale 15 lat to taki trochę, wiecie, to jest stary wiek, zaraz to zmienię.
No.
No.
No. 16 dopisz.
<laughs> Nie, nie, no damy z 20. Zresztą słuchać po głosie.
I tak już każdy... Co ty pierdolisz? Jak ja słuchałem tych materiałów, to tak mi zniekształca ten Skype. Mam wrażenie, jakbym siebie słuchał sprzed 10 lat.
No, to tak.
No dobra, to będzie 20 pasować, nie?
No.
<laughs> Tak.
Czekaj, wiesz co, powiem ci, porobię obrazy, aby upiększyć to wszystko.
Wiesz co, co myślisz o tym balkonie tu?
No, tam widziałem, że właśnie dobudowywujesz, więc no, może być fajnie.
Ciekawie, no tak z dupy, ale śmiesznie. Albo to oszklimy i zrobimy taką przeszkloną kopułę? Nie. Co ty myślisz, koźlarz babko? <laughs>
Czekaj, póki co... To ja tutaj póki co wszystko obczajam.
Co? Okej. Mam nadzieję, że nie robisz tu żadnej kampy.
Nie, dopiero potem się coś buduje.
Dobra. <clears throat> Tu się wam glina przetapia jakby, co?
Wiem, wiem, widziałem już. Chyba nawet zebrałem trochę, a nie, nie zebrałem.
Czerwiu. <laughs> Pamiętam zawsze jak w Diabolo się z tego czerwia śmialiśmy, bo kumpel teksty sobie wali takie, o, sam jesteś czerwiu.
Znaczy to jest jego najmocniejsza wrzuta. Sam jesteś czerwiu.
No.
To jest takie kombo, jak wam pociśnie, to słuchajcie, uciekacie i płaczecie, nie?
No. Bez sensu, ale jednak. Nie wiadomo co na to odpowiedzieć, bo naprawdę.
No, po prostu na to nie ma, tylko sam jesteś i coś dalej dopowiedzieć.
Nie. <laughs> Czekaj, wiesz co, aż tak się zagadałem, że zapomniałem co miałem zrobić. A, pamiętam. Płotki.
Obrazek mi duży nie chce wskoczyć kolejny. Bo chcę drugi taki sam wylosować, wam powiem, i mi nie chce wskoczyć.
Co? Ech, <clears throat> nikt cię nie lubi, obrazy cię nie lubią, patrz. Chodź na ten.
Czekaj, bo to obrazek losuje.
Ech. Koźlarz babka.
Dobra, wiecie co, przejdę się tam do niego, zobaczę może następnym razem jakoś. Za chwilę znaczy się lepiej pójdę.
Ja nie chcę, żebyś przyszedł. Żartowałem.
No i tak się przyjdę.
Co za pato.
No, piknie, piknie.
Dobra. To cię poszczuję. Nie wiem czym, ale czymś cię poszczuję i będzie spokój. Patrz. Myślę, że nie będzie źle. Uwalniemy to. Uwalniemy.
Teraz mnie palce będą boleć od tego klikania w ten przycisk.
No.
A znaczy, jak teraz sobie tak tutaj rzucę, żeby ten to od razu będzie.
Wiesz co?
A nie, nie wiem.
Kurde, zastanawiam się, czy to się ludziom spodoba, takie balkony itp.
No, wiesz co, to jest świeży pomysł, nowy pomysł. Przynajmniej wiemy, że nie zgapiliśmy go od nikogo.
Wiem. To jest akurat plus tego. Ale mimo wszystko, wiesz, nie mam pewności 100%.
A, głód! Mały głód mnie atakuje! Mały głód! A! Nom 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 nom.
Pytanie za typu.
Dobra, słuchajcie, zaczyna się noc. I zaczyna się moja warta.
My idziemy na dobranockę, a wy czekajcie na kolejny.
A wy nas oglądajcie i czekajcie na następne odcinki. Nara. W następnym odcinku wylosuję ten obrazek w końcu.
No,
Komentujcie, hehe.
wątpię.
Dawajcie lajki, hehe.
Spróbujcie i konstruktywna krytyka.
Papa, hehe. Papa.